Znajdujemy się tak na nowo powstałym placu zabaw z elementami siłowni. Zadanie zostało zrealizowane w całości przez lokalną grupę działania Razem ku lepszej przyszłości w Łukowie w ramach programu START z dofinansowaniem FROF, więc tutaj gmina do tego nie dołożyła. Mamy to, tak jak powiedziałam, w całości sfinansowane z LGD. Istniała taka potrzeba, akurat w tej miejscowości gminnej jest kilkanaścioro dzieciaczków, dzieci w takim wieku, które mogłyby korzystać z placu zabaw i z siłowni starsze oczywiście, starsza młodzież. Mieszkańcy wielokrotnie zgłaszali taką potrzebę. Tutaj wychodząc im naprzeciw, postaraliśmy się o te środki, zbudowaliśmy te trzy elementy tutaj widoczne siłowni i cztery elementy placu zabaw. I właśnie z tej okazji w najbliższy piątek, czyli 17 września, będziemy mieli takie uroczyste otwarcie. Bardzo tutaj dziękuję z tego miejsca paniom z Koła Gospodyń Wiejskich w Woli Mysłowskiej, które podjęły się organizacji tego zadania, zapewniają atrakcje, między innymi zjeżdżalnie, tort, malowanie twarzy dla dzieci, więc miejmy nadzieję, że pogoda nam dopisze i będziemy mogli otworzyć ten plac zabaw, aby służył tutaj lokalnej społeczności, ale i nie tylko. Zapraszamy wszystkich.